Szczęść Boże, dzień dobry, dobry wieczór, piękna polska jesień i posłuchajmy Ewangelii. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do arcykapłanów i starszych ludu: posłuchajcie innej przypowieści. Był pewien gospodarz, który założył winnicę. Otoczył ją murem, wykopał w niej tłocznię, zbudował wieżę, w końcu oddał ją w dzierżawę rolnikom i wyjechał. Gdy nadszedł czas zbiorów, posłał swoje sługi do rolników, by odebrali plon jemu należny. Ale rolnicy chwycili jego sługi, jednego obili, drugiego zabili, trzeciego zaś ukamienowali. Wtedy posłał inne sługi, więcej niż za pierwszym razem, lecz i z nimi tak samo postąpili. W końcu posłał do nich swego syna, tak sobie myśląc: uszanują mojego syna. Lecz rolnicy, zobaczywszy syna, mówili do siebie: to jest dziedzic, chodźcie, zabijmy go, a posiądziemy jego dziedzictwo. Chwyciwszy go, wyrzucili z winnicy i zabili. Kiedy więc przybędzie właściciel winnicy, co uczyni z owymi rolnikami? Rzekli mu: nędzników marnie wytraci, a winnicę odda w dzierżawę innym rolnikom, takim, którzy mu będą oddawali plon we właściwej porze. Jezus im rzekł: czy nigdy nie czytaliście w piśmie? Ten właśnie kamień, który odrzucili budujący, stał się głowicą węgła. Pan to sprawił i jest cudem w naszych oczach. Dlatego powiadam wam, Królestwo Boże będzie wam zabrane, a dane narodowi, który wyda jego owoce. Znowu kolejna niedziela, Ewangelia o winnicy. Winnica to obraz Kościoła. Kościół nie jako instytucja, tylko Kościół jako my wszyscy. I warto tak na tę Ewangelię spojrzeć, żeby się w niej samemu odnaleźć. Chociaż jak czytam nagłówek tej Ewangelii, że Jezus to mówi do arcykapłanów i starszych ludu, to tę Ewangelię, i dobrze, że tak jest, powinniśmy odczytać najpierw my księża, że to jest wyrzut pod naszym adresem, co zrobiliśmy z tym Kościołem, że roztrwoniliśmy ten dar, który Pan Bóg też w nasze ręce włożył. Jak mówi święty Paweł, że ten skarb przechowujemy w naczyniach glinianych, żeby się okazało, że ta moc jest z Boga, nie z nas. Czasami, mówię najpierw jako ksiądz, my księża, czasami mamy taką tendencję, żeby uwierzyć, że to jest nasze, że to jest moje, że to jest moja zasługa, że ja sobie na to zapracowałem i ja potrafię i sobie wszystko sobie zawdzięczam to wszystko, co mam, co zrobiłem, co wypracowałem. To jest wielkie ryzyko. Ta winnica to też jest obraz tego daru, który Pan Bóg w nasze ręce złożył. Winnica jest piękna, winnica jest cudowna, winnica, która przynosi owoce i masz tylko nią dobrze zarządzać, a słyszymy, że ci, którzy nią zarządzali, roztrwonili to, co Pan Bóg im powierzył.
Bardzo łatwo roztrwonić. I przyjrzyjmy się może, nie szukając, nie politykując, nie szukając jakichś głębszych, szerszych analogii gdzieś tam z wielkiego świata, tylko zacznijmy od siebie i popatrzmy na nasze życie, na naszą winnicę naszego serca. Czy rzeczywiście nie roztrwoniliśmy tego, co Pan Bóg wpisał w nas, w nasze życie, w nasze serce. Masz wszystko, co potrzebne, żeby być szczęśliwy. Jak swoim życiem, swoim sercem zarządzasz? To jest pierwsze podstawowe pytanie, które Pan Bóg chce nam dzisiaj postawić. Czy nie rozmieniłeś siebie na drobne? Czy nie przegrywasz swojego życia? I Pan Bóg posyła ci tych, którzy chcą Ciebie napomnieć, chcą skorygować Twoje życie, żebyś nie szedł w złą stronę. I co z tym robimy? Niszczymy, krzywdzimy. Pan Bóg wreszcie posyła swojego Syna, tak sobie myśląc, uszanują mojego Syna. Pan Bóg, żebyś był szczęśliwy, zobacz, daje ci samego siebie, to znaczy daje ci Eucharystię. Czy my nie roztrwoniliśmy tego skarbu? Czy nie jesteśmy w Kościele tylko z tradycji, a tak naprawdę sercem jesteśmy daleko od Pana Boga? Tradycja, rutyna, zwyczaj. Pan Bóg chce, żebyśmy naprawdę przynosili owoce, żebyśmy nasze życie naprawdę dostrzegli w nim skarb, żebyśmy nie przeżyli byle jak. Zjeść, najeść się, napić, zapracować, pójść spać i tak dalej. Żebyśmy to życie wykorzystali w pełni Jego talentów, w pełni tych darów, które od Pana Boga otrzymujemy. To życie nie jest wolne od problemów i Pan Bóg jest tego świadomy, ale daje siebie samego. Posyła swojego Syna i mówi: uszanuj mojego Syna, bo ten Syn przychodzi po to, żeby ta winnica odzyskała swój blask, żeby ta winnica, którą jest twoje życie, odzyskała swoją świetność. Po to mamy Eucharystię, po to się karmimy Komunią Świętą, żebyś odzyskał swój blask, żebyś na nowo promieniał. Zastanów się i przyjrzyj się swojemu życiu, czy Pan Bóg jest do twojego życia dodatkiem, czy jesteś świadomy tego, że On jest właścicielem winnicy twojego serca, twojego życia. On, który to życie ci dał. Nie zasłużyliśmy sobie niczym na to życie, a Pan Bóg daje w twoje ręce wszystko. Dzisiaj warto podjąć refleksję na ten temat. Czy ja szanuję Syna, który jest dziedzicem winnicy, czy może wolę po swojemu? Chcę, żeby dziedzictwo było moje, żyć po swojemu i zostawić tą winnicę w opłakanym stanie, bo jednak Szybciej niż później okaże się, że sam bez Boga za wiele nie potrafię. W tą niedzielę zapragnij na nowo Eucharystii, żeby Pan Bóg mógł przez Eucharystię winnicę Twojego życia, Twojego serca na nowo odbudować. Niech to będzie czas, kiedy Pan Bóg w Twoim sercu, w Twoim życiu będzie czynił rzeczy naprawdę nowe.